Witajcie na szlakach kropka p l. Rozpoczynam nowy cykl filmów dotyczący wyjazdów rowerowych. W każdym z takich filmów będę prezentował przejechany szlak. Dzisiaj jesteśmy w okolicach Wronek, gdzie będziemy zwiedzać okoliczne szlaki. Na początek rozpoczynamy szlak niebieski prowadzący z Biezdrowa. Jesteśmy na parkingu w Biezdrowie. Przy sanktuarium jest dogodny parking, na którym możecie zostawić auto. I rozpoczynamy zwiedzanie. Jesteśmy przed kościołem w Biezdrowie. Jest to sanktuarium Świętego Krzyża. Przed wejściem jest tablica informacyjna. Spróbujemy dostać się do środka, aczkolwiek jest to zapewne niemożliwe o tej godzinie. Tak, spodziewałem się, kościół jest zamknięty o tej godzinie. Obejdziemy sobie w koło i zobaczymy, co tu jest ciekawego. Grobowiec Kurnatowskich, przykościelny cmentarz, figura i pomnik Katyń Smoleńsk. Dotarliśmy do Wartosławia. Według tabliczek jest tutaj szesnaście ciekawych miejsc do zobaczenia. My jednak pędzimy dalej. W tej chwili jesteśmy przy świetlicy z ciekawymi rzeźbami. Kościół w Wartosławiu. Przeprawa promowa w Wartosławiu działa w ograniczonych godzinach. Zaraz sprawdzimy, jakie to są godziny i czy jest otwarty w soboty.
Skręć lekko w prawo, następnie za osiemset metrów skręć lekko w lewo.
Więc tak, prom działa od szóstej do dni robocze, od szóstej do dziesiątej, w sobotę od szóstej do czternastej. Więc
Dziękujemy.
do widzenia. Jesteśmy w miejscowości Rzęcin, gdzie możemy obserwować takie oto stwory. Tabliczkę nie dokarmiać zwierząt. Zresztą mam tak mało śniadania, że, że sam wszystko zeżrę. Nie dam nic. Ale miejsce ciekawe. Dotarliśmy do dawnej wsi Bronice, zlokalizowanej w centrum Puszczy Noteckiej. Po wsi nie ma już śladu. Budynki są niewidoczne w terenie, aczkolwiek jest w miarę zachowany cmentarz ewangelicki. Skończyła się droga asfaltowa, rozpoczęły się odcinki dróg leśnych. Po opadach jest tutaj dość twardo, jednak Puszcza Notecka słynie z tego, że drogi są piaszczyste, tereny też są dość pagórkowate. Czeka nas teraz dłuższy przejazd właśnie taki, tego typu drogami. Od miejscowości bodajże Klępicz droga leśna jest tak piaszczysta, że jej przejazd nią to jest istna katorga. Kilka dni tutaj padało, a piaski są niesamowite. Po suszach to to będzie Sahara. Na szczęście takie piaszczyste odcinki są co jakiś czas, ale skutecznie to zmniejsza naszą prędkość przelotową do zaledwie kilku kilometrów. Niestety aż do Stobnicy będziemy już poruszać się lasami. Po piaszczystych odcinkach miejscowości, w sumie nie wiem co to za miejscowość, dam informację później. Rozpoczęła się normalna droga leśna bez odcinków piaszczystych, więc teraz już jesteśmy dość blisko Stobnicy, za jakieś cztery kilometry kończy się ten szlak. Ciekawa sprawa. Informacja napisana w języku Braille'a.
W pobliżu mamy w tamtym miejscu pomnik przyrody, dąb. Dotarliśmy do Stobnicy, którego główną atrakcją jest most kolejowy na nieistniejącej już linii kolejowej. Tutaj zrobiliśmy krótką przerwę. Dodatkową zaletą tego miejsca jest widok na budowę zamku w Stobnicy. pięć kilometrów od Stobnicy przejechaliśmy się nadwarciańskim szlakiem rowerowym, który doprowadził nas w okolice Zielonej Góry, a tutaj w miejscowości Gorzycko-Zamek dotarliśmy do takiej perełki, jaką jest ten oto przed nami zamek. Jest to teren należący do uniwersytetu, jest ogólnie dostępny i prezentuje się naprawdę okazale. Uwaga, uwaga. siedemdziesiąt pięć kilometrów przejechane i powróciliśmy do Biezdrowa. Tutaj kończy się nasza podróż. O tej godzinie drzwi wejściowe kościoła są otwarte. Niestety opcja wejścia do samego wnętrza nie jest możliwa. Aczkolwiek tutaj mamy ciekawostkę, skrzynię drewnianą, w której znaleziono skarb pieniężny, dzięki któremu wybudowano pierwszy drewniany kościół w Biezdrowie. A wydarzyło to się w roku tysiąc siedemset cztery. Ciekawostka. Jestem już po zakończeniu przejazdu szlakiem Biezdrowo-Stobnica i czas na krótkie podsumowanie tego szlaku. Po pierwszy, pod względem krajoznawczym szlak przebiega przez teren Puszczy Noteckiej.
Puszcza w tym rejonie jest zróżnicowana, co jest przewaga lasów liściastych. Jazda lasami może się podobać, tak więc pod względem krajoznawczym, krajobrazowym jest ok. Pod względem turystycznym, czyli atrakcje turystyczne, tutaj jest dużo lepiej, bo patrząc pod względem najciekawszych atrakcji, to na pewno most w Stobnicy z widokiem na zamek w Stobnicy, sanktuarium w Biezdrowie, cmentarze ewangelickie, które są zlokalizowane wzdłuż trasy. Przejazd promem w Wartosławiu też na pewno należy zaliczyć do ciekawych atrakcji. Poza szlakiem w drodze powrotnej odwiedziliśmy też zamek w Goraju. Jest to bardzo ciekawa atrakcja. W Obrzycku jest kilka ciekawych zabytków. Można też nieco zboczyć do Wronek, żeby zobaczyć atrakcje turystyczne. O atrakcjach turystycznych pojawi się też wkrótce filmik dotyczący atrakcji Wronek. Mam zamiar zwiedzić tą miejscowość dość dokładnie. Pod względem infrastruktury, czyli nawierzchni, tutaj jest naj, najgorzej, gdyż część szlaku prowadzi piachami. Puszcza Notecka słynie z tego, że są to tereny piaszczyste i tutaj niestety uwidacznia się ten element Puszczy Noteckiej. A na końcu jeszcze podsumowanie dotyczące oznakowania szlaku. Niestety szlak jest słabo oznakowany, dawno nie był odnawiany. W kilku newralgicznych punktach, w których zmienia się kierunek szlaku, znaki nie istnieją, tak więc trzeba się wspierać nawigacją. Co ciekawe, im bliżej Wronek, tym znaki są dokładniejsze. Widać, że gmina w pobliskim sąsiedztwie zadbała o szlaki, ale im dalej od stolicy gminy Wronki, to jest gorzej. Tak więc tyle. Na pewno szlak warto przejechać, warto też połączyć zwiedzanie tego szlaku ze ścieżką rowerową Oborniki Stobnica. Ta ścieżka rowerowa też jest w planach na bieżący rok, żeby przejechać ją. Tym, tą ścieżką poprowadzono e, szlak turystyczny wzdłuż Odry i jest on celem kolejnych wycieczek. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na kolejnych.